Siemanko byczki, z tej strony Lisek i dzisiaj odpalamy nagrody za FUT Champions na moim koncie Road to Glory, gdzie zrobiliśmy drugą rangę. I moi drodzy, jeśli uważacie, że zrobienie drugiej rangi takim składem to jest fajne osiągnięcie i fajny wyczyn, zostawcie łapeczkę do góry i pamiętajcie, że odcinki z Road to Glory pojawiają się codziennie o godzinie szóstej trzydzieści rano, więc klikajcie tam czerwony przycisk subskrypcji na dole wraz z dzwoneczkiem, żeby dostawać codziennie powiadomienia o odcinkach. Filmy takie z głównego konta o szesnastej, a streamy standardowo dwudziesta zero zero. Skład e, aktualnie wygląda następująco. E, no wiecie dobrze, jak ten skład wygląda, no bo takim składem też e, ciupcialiśmy sobie FUT Champions e, te ostatnie mecze. No ale zanim nagrody, to lecimy z ostatnimi meczami FUT Champions, żebyście wiedzieli, co wbiłem. Kolejny meczyk na Road to Glory. Mina, okej, okej. No skład fajny, bardzo ładny.
The ground and every goal there was a meaning for this love ain't kryptonite.
Wow. O, gol.
And if you keep
Ładnie. Let's go. Mecz jest jeszcze do wygrania, spokojnie. Yy, trollololo i bardzo dobrze. W sensie, bo to ma być usługa. Yeah.
I've been thinking about you and I've been thinking about our love.
Niestety przegrywamy szósty mecz w tym FUT Champions.
The thought of you on the other side of the line.
No.
I can't hang up.
Okej, okej. F S C Stars Kyoto. Okej. Kurde, ale ładnie porobił. Z Messi? Bernardo Silva, nice.
Left me with the pieces of forever that you broke.
Aha!
But since you
Czemu to się buguje tak? To jest kolejna sytuacja, jak to się zbugowało, widzowie. Że bramkarz mi wyszedł w bok tak jakby zamiast do piłki. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Kolejny meczyk, Jodrops jedenaście. Mocny skład.
O, bardzo dziękuję, kurczę. X Z Robinson, mega mocny zawodnik z ciebie. Mega dziękuję. Mega dziękuję. Dwa zwycięstwa do, do rangi numer dwa. Potrzebujemy tego. Zobaczymy, czy się uda.
To prove they think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust.
Ojej.
They lie. You and I.
Nice. O, ale siedzi, siadło. Nice. Let's go! Brawo. Widzowie, jeszcze jedno zwycięstwo, jak to dowieziemy do końca. Wygrywamy kolejny meczyk i teraz będzie meczyk o dwunaste zwycięstwo. Trzeba wygrać, po prostu. Cheeky Monkey! No dobrze, wygrajmy po prostu.
Let go to see the magic happen. They got us a quick change, so we like 'em in phase. I just bought a new watch, time
Wow, nice! Brawo, Jean. O kurde, ale ciężko. Myślałem, że to nie wpadnie. No ale czemu przesunąłem się przecież w tamtą stronę, kurczę. A on się rzuca w drugą. No gdzie logika? To po co ja się przesuwam w drugą stronę, żeby co, on inaczej się rzuca? Nice, Gelson Martins! Elegancko. Let's go! Ta gra raczej będzie patchowana pod takim względem, że te słabsze karty będą słabsze. Tak mi się wydaje. Co? Co? Jeszcze cztery. Vinicius Junior melduje się w randze numer dwa. Dwunaste zwycięstwo, pięknie, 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 pięknie. Aż normalnie coś mięknie. Świetnie. No, Fidesz, żegnamy się, można powiedzieć, z Finezjami chyba w ten sposób. Bo mam nadzieję, że w tym tygodniu będzie nerf. Ostatni meczyk gramy, A S Noisette.
Eee, I zobaczmy, no przeciwnik dobry skład ma. Oj, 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 chyba mnie z meczu, kurczę, z meczu mnie wyrzuciło. Szkoda gadać, ale mamy drugą rangę, widzowie. Mamy drugą rangę. Pamiętajcie, żeby, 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 żeby było dobrze. Czyli robić tak, żeby było elegancko. Mamy drugą rangę. Trzy player picki, mega paczka, paczka za sto tysięcy, paczka z Team of the Week. Mamy też punkty kwalifikacji i ja chcę zobaczyć, ile mam pieniędzy. Bo tych pieniędzy, tam podobno dużo pieniędzy miało wlecieć. sześćdziesiąt tysięcy coinsów. Baja. Widzowie, dwa dni można powiedzieć. Zakwalifikowaliśmy się do FUT Champions. I składem tak naprawdę na początku za dziesięć tysięcy, potem za dwadzieścia, no potem za pięćdziesiąt zrobiliśmy rangę numer dwa. Znakomicie, baja, elegancko. E, drużyna tygodnia aktualna wygląda tak, że chciałbym bardzo mocno trafić Davida. E, mówię tutaj o kartach oczywiście realnych, czyli mówię tutaj o, no nie, nie będę wspominał tutaj o Sonie, bo Heung-min Son wiadomo, że gdyby wleciał, to trzeba by było przebudowywać calutki skład, ale na przykład z takiego Davida, Dawida też bardzo mocno bym się ucieszył, dlatego też spróbujmy go trafić w tym momencie i zobaczmy. To jest kara, widzowie, to jest kara i Tonali, no zdecydowanie Tonali, jeszcze jak my chcemy, o, średnia wysoka, jeszcze jak my chcemy, chcemy sobie Liga Włoska tam coś zrobić, jakiś romansik z nią, to wiadomo, że Tonali. Wybierzmy Tonaliego, wybierzmy Tonaliego, zobaczymy, co się tam będzie działo. Kolejny pik. Azpilicueta, Suarez! Okej, osiemdziesiąt dziewięć Suarez i Foden! I Foden! Oj, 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 no to jest pik potężny. To jest, w sensie, to są karty potężne do wyboru, szczerze mówiąc. Mamy Phila Fodena, mamy Luisa Suareza, mamy również Azpilicuetę, Cesar Azpilicueta. E, I teraz pytanie, w jaką stronę pójść? E, czy w stronę e, overallową? Bo Luis Suarez, tak jak mówię, no w mojej ocenie e, tempo w tej grze to jest coś, co ma kluczowe, kluczowe, kluczowe znaczenie. E, A siedemdziesiąt trzy tempa na pozycji napastnika to jest niestety niewybaczalny błąd i niewybaczalna karta. E, więc myślę, że Suarez raczej będzie... Zostawcie łapeczkę do góry, pamiętajcie, widzowie, kto nie zostawi łapeczki, ten dostanie cieczki. Zdecydowanie, wybierzmy Fodena. W tym momencie te overale i tak nie mają aż tak e, dużego znaczenia. A Joe, e, Joe, Phil Foden może jak najbardziej namieszać, szczególnie żeby e, z ławeczki wejść e, w tych ostatnich minutach i spokojnie może zrobić małe zamieszanie, na przykład za e, Koreę. No i ostatni pik!
Dave, Dawid, please. Dawid. Kurde, Dawid! Hmm. Ajajajajaj, szkoda, szkoda. Bardzo chciałem tego Dawida. On mi tyle bramek natłukł, że to jest aż poezja, naprawdę. Wolałbym Dawida niż yy, Fodena, no ale nie mamy. Mamy co mamy. Bierzemy Iniestę. Chodź, chodź yy, Iniesto do naszego klubu. Yy, piki oceniłbym tak na czwórkę z plusem. Mogło być wiadomo dużo, dużo gorzej, nie mogło nie być Fodena i tak dalej. Paczkę z trzema informami otworzymy sobie już na nową drużynę tygodnia. Myślę, że jest to najlepsze rozwiązanie, bo aktualna drużyna tygodnia, czyli ta, którą wy widzieliście na odcinku poniedziałkowym z najlepszymi nagrodami e, za FUT Champions, no nie jest jakaś wybitna, dlatego też przetestujmy tą paczkę na nową drużynę tygodnia, a teraz otwórzmy sobie mega paczkę i paczkę za sto tysięcy coinsów, bo tutaj też może coś fajnego być, ale ta paczka nie może być zła ogólnie. Ta mega paczka naprawdę na tym koncie nie może być zła, ponieważ e, mamy kontrakty. Mamy kontrakty, mamy kontuzję, e, leczenie kontuzji. E, znakomicie, naprawdę doskonale. Ale to sobie chcę popikselować. Stroje, piłka zostaje. Paczka za sto tysięcy może być wesoła, ale też nie musi. To też wiadomo, jak to bywa. Jak takimi paczkami jest, jest, jest Hiszpania, Isio? Nie wyjdzie. On nie... Wyjdzie! Jest Sergio Ramos! Wow, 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 wow! Wyjdzie! A myślałem, że nie wyjdzie. Myślałem, że to jest paruwa jakaś. Bo, po, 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 po. Doskonale! Kurde, już się bałem, że nie wyjdzie. Już się bałem, że to będzie jakiś osiemdziesiąt jeden overall. Ej! Wow, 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 widzowie, lecimy! Sergio Ramos, znakomicie, ale zobaczmy, co będzie w tej paczce numer kolejny. Jest jeszcze Toni Kroos, jest Gabriel Jesus. Duplikatów już nie będzie, bo nie mamy żadnych, widzowie, bo ten klub jest... Ten klub jest na skraju bankructwa i na pewno... Ujajajajajajaj, widzowie. Na pewno ten Sergio Ramos, on się tutaj tak przyda, jak w żadnym innym klubie. Oj, na, no, oj, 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 pięknie, naprawdę cudownie. Uch, aż, aż założę słuchawki.